To jest mój pierwszy film na YouTubie, więc proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić! Chciałem iść do tego, do Rossmanna po maseczkę, ale jest zamknięte. Jest um, siódma czterdzieści, się otwiera dopiero o dziewiątej, więc trochę lipa, ale no może kupię gdzieś tam w galerii przy dworcu. Będzie dobrze, będzie dobrze, bo ja bez maseczki nie jadę. Dobra, pa, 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 pa. Widzimy się na dworcu. Mamy pociąg! Uwaga! Znaleźliśmy go. Dobra, my idziemy. I <laughs> jak ten. Jak będziemy w Krakowie, to, to ten. Do zobaczenia. I mamy płatki pod oczy, więc będziemy robić <laughs> skincare routine. Fuj, jakiś włos. O, to jest cudowne uczucie. I co, jak wygląda? Okej.
Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy Państwu miłego pobytu lub dalszej dobrej podróży i do zobaczenia. Lądujemy w Krakowie. Ponownie odjazd pociągu z stacji Kraków Główny.
Aha, bo to się będzie... O dobra, to się samo otworzy. No, oni, oni idą na Tyler. Uj, Uwaga! Specjalnie wylądowaliśmy w Krakowie. Ja nie wiem, co się dzieje, ale możemy... Bo nikt nas tutaj nie zna, więc w sumie... Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie. Hejka naklejka, kolejkujemy ogólnie i ten, jesteśmy, nie wiem, jedni z pierwszych, dziesięć osób. Ja pierdolę. dziesięć osób jest, co znaleźliśmy alternatywne miejsce, kocham życie. I tutaj jestem.
No tak?
Jesteśmy, która jest godzina? Która jest godzina?
szesnasta trzydzieści prawie.
Dobra, jest szesnasta trzydzieści i stoimy dosłownie, stoimy normalnie przed wejściem dosłownie na płytę. Będziemy mieli barier na stówę. I my tu siedzieliśmy, leje w ogóle wszystko. I zajebiście, i wszyscy się tak cieszą, bo w ogóle znaleźliśmy jakieś alternatywne wejście i nam powiedzieli, że płyta, o, co? Jeszcze półtorej godziny tu czekamy i będzie dobrze.
Szymon mówi, że... Ale Szymon był gdzieś indziej.
Ale mega Jest! Dobra. Jest! Dobra. Kochani, no, dziewczyny wzięły tego merch, no, no, tak to się mówi.
Swag!
Kurde. Ej.
Yo, hejka! Zapraszam do drugiej części vloga, podsumowania. Okej, czego można zacząć? W sensie ja wiem, od czego zacznę. Mam tutaj wszystko <laughs> wypisane. Nie, dobra, zaczynamy od tego, że mój największy... Czekaj, poprawię sobie. Mój największy plan legł w gruzach, czyli chciałem sobie zrobić maseczkę, ponieważ Wersow raz powiedziała, że
Jak się jedzie pociągiem, zawsze robi maseczkę, bo w pociągu.
susza się twarz, więc myślałem, że muszę to zrobić, tak? Wersow tak powiedziała, więc trzeba tak zrobić w końcu. No ale nie udało się, zamiast tego piłem sobie trzy płatki pod oczy. Podczas tego całego wyjazdu je zakładałem. <laughs> Dobra, dalej. Jak jechaliśmy pociągiem, było jakieś tam dwóch ziomków, ogólnie nie wiem, czy byli oni braćmi czy coś, ale bardzo fajną mieli flagę, Kroma Koparka. Pewnie tego nie oglądałem, ale pozdrawiam was. No i w sumie co? Przyjechaliśmy tam, Zosia z Michaliną poszły sobie na rynek, chciały zobaczyć. Ja w sumie też chciałem zobaczyć, bo nigdy nie byłem w Krakowie, ale jakoś bardziej starałem się kolejkować jednak to, żeby mieć dobre miejsce na koncercie. Udało się. One tam wróciły po godzinie jakoś, piliśmy sobie koce termiczne, byliśmy normalnie opatuleni. Przyjechaliśmy tam około dwunastej, dwunastej dziesięć, dwadzieścia byłem już pod y, Tauron Areną. I no sytuacja była taka, że ogólnie było cztery wejścia. Wejście czwarte było na V I P a, wejście trzecie było na Golden Circle, pierwsze było na płytę, no, no na płytę i drugie to tam były ogólnie na sektory, ale pierwsze też było na sektory, inne tam też były na sektory, chyba wszystkie w ogóle. No i dobra, no i sytuacja była taka, że wejście drugie było na sektory, a pani, która tam stała, pani ochroniarz, ona mówiła nam, że ona w ogóle nie wie, czy to będzie wejście na płytę, że oni jeszcze takiej sytuacji nie, nie dostali, bo sytuacji, co ja gadam, informacji nie dostali takiej, co było trochę dziwne. Tak naprawdę my nie wiedzieliśmy, czy, czy tam kolejkować, czy nie. Bo, bo tak naprawdę to kurde ogromne ryzyko. Tam taka ogromna przy wejściu pierwszą kolejka się zrobiła, zdjęcia chyba nie mam żadnego. Ale na szczęście mieliśmy tam jakieś sobie, znaleźliśmy znajomych, się tam poznaliśmy. W ogóle tyle ludzi poznaliśmy fajnych, super. Byliśmy tak naprawdę pierwsi. I nagle pani mówi tam, że o piętnastej będzie informacja, czy będzie płyta, czy nie będzie płyty. No i mówimy, dobra, dobra, no to czekamy, czekamy. Jest piętnasta, pani dalej nic, żadnej wiadomości. No to mówimy sobie, no i potem nagle tam nie wiem, która była godzina, szesnasta trzydzieści się dopiero dowiedzieliśmy, że płyta, wszyscy nagle zaczęli wstawać, wszyscy się zaczęli pchać w tą kolejkę i no, no i staliśmy tak półtorej godziny.
Kurde, no trochę lipa.
Ale na szczęście graliśmy sobie w Chińczyka. O siedemnastej trzydzieści w ogóle z pier- wejścia pierwszego zaczęły, zaczęli ludzie wchodzić, ale wydaje mi się, że to nie wiem, z Golden Circle jacyś ludzie czy coś zaczęli biegać. Nie wiem, szczerze, pokićkana sprawa. My sobie, to mój królik, weszliśmy o osiemnastej jako pierwsi. Nasz plan był taki, Michalina i Zosia idą po mer. Koszulka kosztowała w ogóle dwieście trzydzieści złotych. Szczerze, organizacja totalnie na minus, yy, bo no plusów za bardzo nie było. Jedyne co było miłe to ochrona i obsługa, ale sama organizacja to takie gówno. Tauron w ogóle nie wstawił żadnego postu, gdzie jest posta postu, yy, gdzie jest wejście na płytę, gdzie jest na to, gdzie jest na to. Nikt tak naprawdę nie wiedział, czy on kolejkuje w dobre miejsce, bo nigdzie nie było napisane tego, gdzie jest wejście na płytę. Nawet patrzy, patrzyliśmy, gdzie jest, gdzie są schodki na płytę, zejście. Tego też nie było. Było straszne.
Tauron Arena ogarnijcie się. Naprawdę.
Bo to, co wy tam zrobiliście, ja idę jeszcze trzeciego czerwca na Billy. Mam nadzieję, że takiej kaszany nie zrobicie. No, miałem się jeszcze spotkać tam ze znajomymi Kingą, Klaudią Radkiem, ale no musiałem szybko wracać, no bo tam y, tato Michaliny przyjechał po nas. Co się mam jeszcze do powiedzenia? No w sumie taką ogólną ocenkę mogę zrobić. No ogólna ocena koncertu, jakby ja nie jestem jakby za bardzo doświadczony w koncertach, nie wiem jak normalnie wyglądają koncerty, ale ten był dobry. Paris, Texas, Paris, Texas, tak, sorry.
Oni mieli cudowną energię, nawet sobie z nimi pionę tam zbiłem. Mega, mega zarąbiści. No Lil Yachty trochę tak nie chciał, nie chciał za bardzo, trochę nas olał. Ludzi przy barykadach. Ogólna ocenka koncertu dałbym dziewięć, ponieważ nie zagrał Balloon.
Nie zagrał Balloon.
Moja ulubiona piosenka, znaczy no nie ulubiona piosenka, ale na, ja, ja na nią najbardziej czekałem. No ja w ogóle miałem zatyczki na uszy, bo ja w ogóle ściągnąłem je na chwilę, to ja myślałem, że ja ogłuchnę. Ja w sensie potem tam już je tak założyłem tylko tak z wierzchu, żeby były, żeby coś tam poprawiały, żeby mnie tak, bo jak wcisnąłem za mocno, no to jednak nie było takiego tak dobrze słychać, ale jak ściągnąłem, to strasznie wszyscy się krzyczeli. A jak wypchnąłem sobie tak lekko, tak leciutko, żeby mi tak wystawało, no było spoko. No i bardzo polecam brać wszystkim zatyczki na, na uszy. Dbajcie o swój słuch, przede wszystkim dbajcie o siebie. No i co? Ja w sumie chyba nie mam nic do powiedzenia. Mm, mam nadzieję, że komuś to się spodoba, że ktoś...
To to w ogóle obejrzy.
Mam nadzieję, że taki format się podobał. No i co? Do zobaczenia!
Przebitek, w ogóle zapomniałem nagrywać.